Witam na kanale Take Look. Dzisiaj zajmiemy się okapem kuchennym. Okap zapobiega nie tylko rozchodzeniu się zapachów gotowania po całym domu. Przede wszystkim zasysa parę wodną i opary tłuszczu unoszące się nad garnkami podczas gotowania i smażenia. Gdyby nie okap, to para wodna i opary tłuszczu osiadłyby na meblach, ścianach i szybach, tworząc wraz z kurzem trudny do usunięcia lepki brud. Warto więc dbać o to, aby okap skutecznie działał. Trzeba regularnie czyścić filtry i wnętrze okapu, bo to właśnie przez te elementy przechodzi zanieczyszczone powietrze. Może się nawet zdarzyć tak, że przy zatkanym brudem filtrze para wodna skroplona na nim może kapać na gotujące się potrawy, a tego z pewnością byśmy nie chcieli. Filtry i wnętrze okapu nie są widoczne, dlatego można o nich łatwo zapomnieć, a tak właśnie wygląda nieco zaniedbany okap. Filtry są brudne, a okap w środku oraz boki szafek pokryte kropelkami zaschniętego tłuszczu. Pokażę za chwilę, jak wyczyścić filtry, wnętrze okapu i boki szafek. Zapraszam do obejrzenia filmu. Sposób pierwszy z użyciem sody oczyszczonej nie wymaga w ogóle szorowania. Jeśli filtry w Twoim okapie były od dawna niemyte, jest to właściwie jedyna skuteczna metoda, aby je oczyścić. Sposób drugi znajdzie zastosowanie dla filtrów czyszczonych regularnie. Jest mniej kłopotliwy niż sposób pierwszy, ale skuteczny tylko przy lekkich zabrudzeniach i wymaga szorowania.
Sposób trzeci. Umycie filtrów w zmywarce. Najbardziej wygodny, ale w przypadku mocno zapuszczonych filtrów niestety mało skuteczny. Ok, filtry są już czyste i schną. A teraz czas na umycie wnętrza okapu. Ten okap trochę już przeszedł w swoim życiu i w niektórych miejscach lakier przetarł się. Stąd na brzegach i na innych powierzchniach widać nieco ciemniejszą farbę podkładową. Jeżeli masz okap ze stali nierdzewnej, to nie masz takich kłopotów. Popatrz, jak uporałam się z brudem wewnątrz okapu i na bokach szafek. Prawda, że widać różnicę?
Jeśli podobał Ci się ten film, zapraszam do subskrypcji kanału Take Look i dawania łapek w górę. Zapraszam do komentowania i oglądania innych naszych filmów, bo naprawdę warto.